Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Mamy Icon Swapy i mamy też Optimusy w paczkach, więc naprawdę zaczynamy niezłą zabawę. Dzisiaj pokażę wam, co najlepiej wybrać za nowe swapy, czy lepiej przeczekać, czy już lepiej atakować te pierwsze swapy i otwierać pierwsze paczki. Dzisiaj w odcinku tego się dowiecie, także zostawiajcie też łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a my startujemy. Jest! Wow, Boben! Do puli dostępnych w paczkach dodaliśmy yy, trzydzieści cztery ikony. Optimus Nazario, Puskas, Cruyff, Arb... O Jezu! Widzicie te karty, jakie potężne? Matko Boska, Tate, Tate dziewięć siedem. Nie dla rasizmu, widzowie, pamiętajcie. Otóż to. No dobra, no to zobaczmy, ale tata w paczkach jest. Ciekawe, czy są jakieś te paczki specjalne. Dobra, nie ma. <laughs> Zadania. Zobaczmy, jakie swapy najpierw. Co tam trzeba? Jakie mamy swapki? Okej, jeden naród z jedenastką Hiszpanów i Włochów. Okej. To są dwa swapy na razie. Dobra. Teraz tu. Tutaj trzeci swap. Widzę też serię A. O kurde. Też trzeci. Potem tu będzie czwarty swap do zdobycia. What's? Okej. Tutaj piąty. Dobra. No i teraz tak. Piąty, tutaj szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty, czyli liga weekendowa też będzie. Dziewięć swapów. Dziewięć swapów naliczyłem. Mogłem się pomylić, czyli dziewięć swapów można zdobyć w nowym sezonie. No i teraz pytanie, co dali? Co dali? Zamianę wystarczy. Okej. No dobra. Za dwa swapy dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Dobra. Tutaj mamy dwadzieścia pięć osiem dwa plus, a też jest dwadzieścia pięć osiemdziesiąt trzy plus, czyli tak samo jak poprzedni. Potem Deco. Hmm. Powiem wam tak, ogólnie ludzie się śmieją z Deco, zawsze, jak się tego trafia, ale patrząc na statystyki tej karty, czy można się śmiać z tej karty? osiem pięć, osiem siedem, dziewięć dwa, dziewięć dwa, cztery na trzy. Dużo tych fajnych cech ma. To nie jest paradoksalnie najgorsza karta, ale idziemy dalej. Okej, podstawowa. Okej, okej, czyli można za wszystkie swapy w pierwszym sezonie można sobie pozwolić na już y, ikonę medium lub ikonę podstawowe, nie?
No dobra, potem Ashley Cole. A, nie wydaje mi się, że warto go robić, e, bo naprawdę, uwierzcie mi, zwykły Mendy wystarczy, albo Kyle Walker na sześć zgrania, czy tam siedem na tym L O. Potem tutaj ikona Medium lub Prime. Otwieraliśmy to w poprzedniej Fifie, e, Boże, w poprzednim sezonie i powiem szczerze, na dziesięć paczek, dziewięć paczek to była ikona Medium, więc tego też nie zalecałbym robić. Overmars. Ha, dziewięćdziesiąt siedem tempa, naprawdę szybki, fajny skrzydłowy, ale no oprócz tej szybkości, te trzy gwiazdki sztuczek trochę bolą. Pięć gwiazdek yy, słabszej nogi na plus, no ale według mnie to, to jest marnowanie, to jest marnowanie. Potem za dwanaście, paczka ikony Prime, okej, to już jest całkiem spoko. Uuu, Laurent Blanc jako kolejny, chociaż tego Laurent Blanc potem bym przesuwał, słuchajcie, na S P D, jeżeli ktoś się zdecyduje. To będzie rozsądniejsze. Paczka ikony Prime dziewięćdziesiąt jeden plus. Mhm. To jest za czternaście swapów, ale powiem wam, że jest dużo takich ikon Prime, e, z wysokim overallem, typowy, nie wiem, na przykład Baresi. No i w przypadku tego Baresiego nie oszukujmy się, no, no nie jest do grania. Uuu, Butragueño. Też fajny napastnik, ale na tym etapie gry, no to chyba znowu i jej troszkę, no powiem szczerze, nie zaskoczyło tymi kartami. Myślałem, że dadzą coś lepszego, no ale niestety nie. I potem tu ikona Prime lub Optimus i Roberto Baggio. Uuu. No ten Roberto naprawdę koks. Ale powiem wam szczerze, że ja już chyba wiem, co zrobię. Ja już chyba wiem, co zrobię. Ikona Prime lub Optimus. No jeżeli może nam wylecieć Optimus Nazario, Optimus Gullit, Optimus Vieira, no to ja będę żył z tą nadzieją do końca, e, tych swapów, że to właśnie trafimy. Za szesnaście swapów myślę, że tego wyboru dokonam. Czyli mamy osiemnaście swapów do zrobienia. szesnaście swapów wybieram na ikonę Prime lub historię. I, i dwa swapy użyję na dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze i najrozsądniejsze wyjście, e, z tej sytuacji na tym etapie gry. No powiem wam, jeżeli mamy możliwość trafienia Optimusa z paczki i nie oszukujmy się, wiadomo, że tam w większości przypadków pewnie będzie jakiś Nakata i tak dalej, ale jak komuś odda Nazario, Gullita, Vieirę, Eto'o, Puskasa, Eusebio, Cruyffa i tak dalej, to naprawdę, e, może być piękna historia. Mm, więc myślę, że w tym kierunku najlepiej by pójść. I teraz pytanie, e, ile ten sezon trwa? Kiedy będą kolejne swapy mniej więcej? Sobie sprawdzimy, jak to wygląda. Zadania to jest chyba tak. E, Okej, to będzie tutaj. trzydzieści cztery dni, okej, czyli za, za miesiąc dopiero będą te kolejne. No ale z drugiej strony nie warto sobie teraz na tym etapie brać tej paczki już baby, medium. Wydaje mi się, że w tym sezonie też będzie jakieś S B C o ikonę Prime po prostu, więc lepiej sobie te swapy odkładać i wybrać opcję Prime'a lub Optimusa. Tutaj kurczę ten Nazario w paczkach, oj, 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 oj. Może coś odda, może coś odda. Szkoda, że nie ma Icon Picka. E, w poprzednim, mm, w poprzednim rozdaniu Icon Pick naprawdę uważam, że to było coś ciekawego, ale być może to nie było na tyle popularne, bo dopiero do, po czasie ludzie skumali, że to było naprawdę O P. E, zresztą widzieliście u mnie Samuel Eto'o, kogoś otwieraliśmy, to tam był też, e, Cantona. W każdym piku było naprawdę coś, coś spektakularnego. E, I szkoda, że tym razem tego pika w ikonach nie było, e, nie ma, więc myślę, że no, prawdę mówiąc, uważam, że osiemdziesiąt procent ludzi będzie wybierało ikonę Prime lub Optimus i potem <laughs> tą paczkę dwadzieścia pięć osiemdziesiąt jeden plus, bo to jest najrozsądniejszy wybór i taki Wam zalecam. <clears throat> No dobra, moi drodzy, przetrzymałem paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy na ikony Optimus. No i teraz pytanie, czy coś tu wyleci. Paka za sto dwadzieścia pięć ka. No i oby coś oddało, no oby coś oddało. Nie ma walkout, jeszcze Copa Libertadores bez ekranów. A, mówię, dobra, zostawię tą paczkę specjalnie na Optimusy. A może coś da, a tutaj, ojejka. Ojejka, dwa razy osiem trzy tylko, nie, no to przepraszam. I jej, co się dzieje? No dobra, no to teraz jeszcze zrobiliśmy, słuchajcie, paczkę Mix Przyszłe Gwiazdy. No i mam nadzieję, że coś ciekawego odda. Bo powiem szczerze, że po tej paczce za sto dwadzieścia pięć tysięcy to niestety, ale nie jest kolorowo. No to lecimy, lecimy. Chciałbym najbardziej trafić Foot Freeza jakiegoś. No albo U C L Live jeszcze. U C L Live też wchodzi w grę. Jest walkout. Oj, nie podobają mi się te kolory. O Boże, to jest chyba Ones to Watch, tak? Nie, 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 nie. Tyle z rzeczy przepalić. I dostaję bezwartościową kartę. Florencji, how it's possible. Nie wierzę. Błagam, zostawcie lajka na pocieszenie, bo to jest przesada.